Jesteśmy na terenie miejscowości Prosna. Właścicielem gospodarstwa jest mój zięć z córką. Prowadzą gospodarstwo sześćdziesięciohektarowe. Głównie tutaj są zboża, oprócz tego dziesięć hektarów rzepaku i dwanaście hektarów kukurydzy. Jeśli chodzi tutaj o tą przyczepę, to żeśmy się spotkali z tą przyczepą na wystawie w Bednarach. Co roku tam z zięciem na wystawę jeździmy i tutaj jeszcze zabieramy tam córkę i tak dalej. No i po prostu szukaliśmy takiej przyczepy o większej pojemności, żeby można było tam z piętnaście szesnaście ton wsypać i no na pierwszy tam no, tych przyczep było więcej, no ale po prostu ta się rzuciła w oczy może ze względu na ten y, kolor czarny, nie? Mnie po prostu, y, no tak szczerze mówiąc, ten czarny kolor tak nie pasował, no ale mój zięć się zachwycił tym kolorem. No ja tam po prostu, no kto kupuje, kto płaci, ten, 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 ten żąda, nie? I także wybrał kolor czarny. Jedną z takich głównych zalet jest portalowe otwieranie boków. Po prostu boki się otwiera, że można dłuższe tutaj ładunki, palety i tak dalej, całe boki bez zdejmowania nadstawek i tak dalej. Po prostu jest bardzo no, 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 funkcjonalna, że tak powiem. No i no, też oczywiście na polu wiadomo, są różne gleby, są gliny, są piaski. Szerokość opon też pozwala, że ta przyczepa po polu płynie. Tak szybko się nie zatopi, nie?
W sumie mamy dziesięć hektarów rzepaku w dwóch kawałkach. No, pogoda sprzyja i w tej chwili rzepak ma wilgotność około osiem procent, także śmiało się nadaje czy to na magazyn, czy, czy, czy na odstawę. Także podejrzewam, że dzisiaj tutaj pięć godzin i będziemy mieli wszystko skoszone.